No, dzisiaj słuchajcie, będzie sałateczka robiona jarzynowa. Do tego mnie po prostu nie pokusiły chęci za bardzo, ale warzywa mi lecą, słuchajcie, warzywa lecą, psują się na potęgę. Patrzcie, co się teraz dzieje z tą marchewką. Ciekawe, czy mieliście takie same doświadczenia. Ono normalnie się robi, zobaczcie. Taka oślizgła, jak ryba. No nie, no może przesadziłem z tym jak ryba, ale normalnie, patrzcie, tutaj to samo się dzieje, jak ryba. Ja nie wiem, czemu tak. Dlatego możliwe, że oni ją, proszę Państwa, myją, myją. Patrzcie, następna. No normalnie to jest jakiś dramat. Ja już wolę, żeby ona gniła, ale czemu ona taka się robi oślizgła, śluz na niej się robi. Ohydne, ohydnie to wygląda. Niespecjalnie, nie polecam. No, ziemniaki też już kiełkują, wiosna idzie, żonkile wychodzą. Proszę Państwa, więc trzeba robić sałatkę. Ja Wam zrobię taki prosty przepis, więc nie podłamujcie się, słuchajcie. Nawet totalne nogi podejrzewam, że dadzą radę. Produkty już mamy, marchewka, ziemniaki. Tutaj, no, to nie jest chyba pietruszka, nie wiem. Dajcie znak, jak to się nazywa. O, też już taka leci, patrzcie, leci, już, już, już coś jej dolega. Seler kupiłem, słuchajcie, nie wyobrażacie, funta 25 za taki seler. Nie wiem, czy to drogo, czy to tanio. Mi karta po prostu nie chciała przejść. Ja mam ustawiony, słuchajcie, limit dzienny na karcie pół funta i po prostu miałem problemy, żeby zeskanować. No, niestety, oszczędni ludzie tak mają. Tutaj mam jajka, dam na bogato, dzisiaj dam więcej. Zawsze daję, słuchajcie, dwa jajka, ale gość dzisiaj będzie, gość w domu. Coś tam w domu. Trzeba się pokazać, nie? Ogórki też żem kupił. Nawet nie pytajcie po ile. Kiszone. Mam nadzieję, że będą kiszone. Miałem bardzo złe doświadczenie. Patrzcie, 800 gram już kilograma nie. Nie, żeby dać ludziom kilogram, za który płacą. Absolutnie, trzeba dać 800, no. Ludzie, ludzie, kiedy wy po prostu zaczniecie szanować klienta? Ja nie wiem, ja nie wiem. Dobra, bez zbędnych, bo słuchajcie, już 2 minuty minęły, a my jesteśmy z robotą w lesie. Dobra, nastawiamy temat. <clears throat> Nastawiamy do gara. Sałatka to jest... O matko, ziemniaki już lecą, ziemniaki na podłodze, proszę Państwa. O matko, w moim wieku się schylać to jest naprawdę... Słuchajcie, jak będziecie się schylać, wiecie, w wieku już takim wiadomym, no to nie róbcie tego zbyt szybko i agresywnie, bo to może być problem. Możecie nie wstać, słuchajcie, możecie nie wstać. Dobra, lecimy z tą marchwią. Patrzcie, no i zobaczcie, co się dzieje. Znowu, znowu ta sama spocona szmata. Ludzie, jak mnie to poddenerwowywuje. Produkt niby premium na kanale, a tu takie rzeczy.
Już muszę, patrzcie, to samo. Ja nie no. Matko jedyna, no tak miało być cudownie, tak się słoneczko, dzień się zaczął pięknie, a ta marchewka chce mi tutaj pokrzyżować wszystkie plany. Kurde, nie wiem jak to... O, znowu, ja pierniczę, powiem wam. Zobaczcie, ta to samo, zobaczcie. No 50, nie no, nie chcę wróżyć źle, bo jestem optymistą, ale jak na razie to ja widzę, patrzcie, ta też spocona. No nie. O ludzie, o ludzie, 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 coś ta widzę. Produkcja dzisiejsza sałatki pod znakiem X może być. No nie, no dramat jest, słuchajcie, dramat jest. Nie wiem, czy macie to samo z tą marchwią. Boże, żem się nie spodziewał, że będę miał takie problemy w tej... Patrz, no to samo, no zobaczcie. W ogóle nie wiem, o co tu chodzi. Co z nią jest nie tak. I ona jeszcze taki mięczak się zaczyna robić. Ludzie. Nie wiem, czy to z tą marchewką. O, właśnie miałem wam powiedzieć. Zaraz wam powiem. Czy to z tą marchewką. Nie no, słuchajcie, w tym kartonie normalnie jakbym... Patrzcie. Zobaczcie, mokry, zaraz wam pokażę, bo żeby nie było, że was ściemniam. Patrzcie, normalnie jakbym karpia na Wigilię złowił. Zobaczcie, to się wszystko robi mokre. Ludzie jedyny. Ludzie, ja tu, słuchajcie, mówię, że na tym kanale świeżutka sałatka, te sprawy, ale ja widzę, że tu, no naprawdę trzeba tutaj konkretnie się wziąć za przebieranie, żeby ludziom gnoju nie dać. No to jest, powiem wam, prawdziwy gnój z tą marchwią. Nie, nie podoba mi się to, nie podoba mi się. Dobra, trzeba dobre emocje teraz wpuścić do kuchni, chyba tej marchwi starczy, ludzie. Narobię znowu i będę rozdawał. Ludzie, ludzie, ludzi nauczycie, słuchajcie, nie rozdawajcie za dużo, raz dacie, później będą pukać, pukać będą do drzwi. Kiedy będzie marchewka za darmo, kiedy będą ziemniaki. No tak jest, słuchajcie, nauczyłem, to mam. Dobra, nieważne, nieważne. No i tamta marchewka, nie wiem, co jeszcze z nią zrobię. To mam tą taką premią, przebraną, elegancką. Uff, ten seler też mi szkoda, słuchajcie, dobra, dam. I to jest najgorsze w tym, że powiem wam, jak gotujecie wszystko razem, to cholera, ta Franca to nie jest pietruszka. Słuchajcie, śmiem stwierdzić, że to jest pasterniak. Ja już nie widziałem w sklepach pietruszki. Weźcie, dajcie znać, czy mam rację, czy się mylę jednak. Ale mnie się wydaje, że to nie jest pietruszka. No, mogę być w błędzie, mogę być w błędzie, nie każdy jest nieomylny. Dobra, dajemy ziemniaki, oczywiście te najbardziej skapciałe, rozkwitnięte. No, przydałoby się dać większe, by było mniej obierania. Ludzie, Matko Boska, ile ja narobię tej sałatki.
Ale lubię, słuchajcie, lubię sałatkę. Pewnie jak oglądacie mój kanał cały czas, ale garnek za mały, słuchajcie, garnek za mały. Garnek za mały, ale albo żebym nawalił tej marchwi jak wściekły, ale ja lubię też marchewkę tak sobie pochrupać. Tylko z tymi kartoflami to będzie taka... No nie, no nie mogę takiej popeliny zrobić. Słuchajcie, nie, za dużo jest tej marchwi, za dużo. To nie przejdzie. Trzeba trochę powyciągać. Przecież to jest garno jak dla wojska. Tak się kiedyś mówiło. Ale muszę mieć to muszę mieć jednak na wierzchu. Pamiętajcie, to na wierzchu, bo to jak się ziemniaki, jak się marchew ugotuje i to w tym samym czasie, to już będzie gnój. Słuchajcie, miękki gnój. Wyciągniecie. Kiedyś robiłem sałatkę i się nie spodziewałem. Normalnie wyciągłem to, a to już było wszystko mięczak. Słuchajcie, taki mięczak, no nie dało się użyć. Nie dało się użyć, rozlazło się w łapskach. Ale tych ziemniaków, cholera. One też takie małe, to pewnie szybciej dojdą. No i teraz mi nie wejdzie znowu to. Do jasnej choroby, no patrzcie. No takie rzeczy tylko w tej kuchni. Nie wiem, nie wiem, po prostu nie wiem. Ludzie, ludzie, no mam organizacja zerowa. Zerowa. Ale zrobię tak, nastawię to, a tamtą pietruszkę po prostu nastawię osobno. No niestety, no pójdą koszty na prądzie, no pójdą. Zawsze się tego obawiam i bronię się jak ogień, przed ogniem z tymi kosztami, no ale no trzeba dzisiaj ponieść, no niestety. Ale będzie obieranie, słuchajcie, tych małych pierdół, ziemniaków. No ale co ja zrobię, słuchajcie, co ja zrobię z tymi ziemniakami? No przecież kupione, no tam kupione, wiadomo o co chodzi, słuchajcie, jak oglądacie kanał, to wiecie, skąd te ziemniaki się tu wzięły. Patrzcie, ta marchew, kurde, nie wiem, no nie wiem, muszę rozważyć, co z nią zrobię. Jak macie pomysły, dajcie znać, ale moim zdaniem ona się nadaje do śmietnika, bo ja nie wiem, nawet królik by tego chyba nie zżarł. Ludzie, patrzcie, jaki garżon zagotował. Seler chyba trzeba by pokroić na pół. Matko jedyna, jeszcze ten katar sienny czy wiosenny. O matko jedyna. Normalnie mnie pokręciło. Dobra, tu nastawiamy. Jajek daje 2, 4, 6, 8, 10, 11, ale się nie sugerujcie. Wedle uznania. Proszę Państwa, wedle uznania jajka już mamy. Chyba nie są pierwsze świeżości, bo coś się podnoszą do góry. Tak słyszałem, ale nie wiem, czy to prawda. Dobra, zieleń.
No nie, no gaz, słuchajcie. Ludzie, żebym się wystraszył, słuchajcie, że już mi gaz wyłączają. No i to, tego też nie lubię w gotowaniu. Patrzcie, że garnek nie jest do końca zakryty, znaczy woda. No i nic nie zrobię już, słuchajcie, nic nie zrobię. To mówią, mleko zostało rozlane, tak się mówi. Nastawiam drugi gar. No będę pilnował po prostu, będę pilnował. O, ja wszystko tak agresywnie. Dobra, i tu damy tego. Mogłem dać to, no, damy to osobno. Ile? 2, 4, 5 starczy ten seler. Dorzucę może jeszcze tych, o. Wrzucę tu jeszcze parę tych ziemniaków. No co z nimi zrobię? Słuchajcie, co z nimi zrobię? Może coś z nich będzie. Wszystko już chyba mamy nastawione. Kurczę, patrzcie, to dziadostwo wypływa. Nie wiem, może wody naciągnie, to się ułoży. Zobaczymy, zobaczymy. Trzeba być dobrej myśli. Patrzcie, co się dzieje na kuchence. Zobaczcie, kuchenka umyta, żeby nie było w komentarzach na kuchni syf jest. Absolutnie, proszę Państwa, wszystko jest pomyte. Pamiętajcie, pamiętajcie zakładać pokrywki na gary. Ja wiem, gaz jest drogi. Wiem, że gaz jest drogi, ja to rozumiem. U mnie też nie jest tani, słuchajcie, nigdzie nie jest tani. Ale nic nie zrobimy, nic nie zrobimy, trzeba nastawić. Tutaj następny gar, na trzy gary lecę, słuchaj, ta ludziska na trzy gary. Ja nawet nie chcę. Ja nawet nie chcę patrzeć w tym miesiącu na rachunki, co się dzieje, słuchajcie, za energię. Nie, nie, nie. Po prostu pominę to łukiem, pominę to łukiem. Dobra, wszystko mamy nastawione, to się musi zagotować, ugotować. Postaram się Wam pokazać, jakie te najlepiej jakby warzywa były takie trochę al dente. Słuchajcie, najlepiej jakby warzywa były takie trochę al dente, ale też nie przesadzajcie, no my jesteśmy jednak, nie wiem jak wy, ale ja już jestem wiekowy, więc trzeba uważać, te parę zębów zostało, więc niezbyt al dente, takie, nie wiem jak to się z francuskiego nazywa, a w ogóle patrzcie, nie wiem czy widzieliście na moim filmiku, tu skarby, skarby, ostatnio porcelana piękna była znaleziona. Proszę Państwa, wbijajcie na kanalik i oglądajcie. Nie ma biedy na tym kanale, słuchajcie, sam luksus, wszędzie luksus. Pozdrawiam, zaraz wracamy do sałateczki, reklamy oglądamy, pieniążki zarabiamy, halo! No, robimy aktualizację, co tu w temacie, słuchajcie, pasterniakowa pietruszka już się ruszyła.
Jajka już będą gotowe, ściągamy z gazu. Gaz maksymalnie jak najszybciej wyłączamy. Tam już też skręcamy. Słuchajcie, trzeba oszczędzać, trzeba oszczędzać. No tej Francy muszę pilnować, słuchajcie, muszę tej pietruszki niby pilnować. No tutaj się w temacie za wiele nie wydarzy za szybko, no bo żem gar taki, powiem wam, nie wiem ile to, chyba 15-litrowy, żem lekko przesadzone, mówicie. Słuchajcie, pójdzie, pójdzie, rozda się. Ja teraz wchodzę na totalną dietę. Słuchajcie, patrzcie na ten bęben. Tylko będzie sałatka. Dzień i noc, bez majonezu, bez majonezu. Możliwe. Dobra, widzimy się przy następnej aktualizacji. Ulala, tu się zadziało, zadziało się. Trzeba troszeczkę spuścić z tonu. No, proszę pana, proszę państwa, moi mili, ziemniaczki już wyciągnięte. Tutaj mamy tą pietrucho pasterniach, jajka, więc już nabiera to smaku, nabiera to wyglądu i smaku. Została tu jeszcze marchewka i ten seler. Pamiętajcie, żeby wyciągnąć ziemniaki wcześniej, chyba że macie jakieś pasterne, twarde, nie wiem, no to mogą siedzieć dłużej, ale wiadomo, one dojdą szybciej, a później by się rozpieprzyły. Już i tak mam delikatne obawy, czy one aby będą takie, wiecie, jak sobie życzę al dente, bo te chyba są lepsze, ale nie ma co się, słuchajcie, podłamywać. Trzeba być dobrej myśli, czekamy na marchewkę. No, ostatnie, słuchajcie, ostatni doszedł do siebie seler. Wziąłem go na pół, przekroiłem, bo nie mogłem go ugotować, słuchajcie. Ale już limity na gaz, po prostu limity na gaz odłączyli, więc trzeba było się ratować. Ale udało się. Dobra, wszystko na sałatkę ludziska się studzi. No i co? Widzimy się, myślę, albo na żarciu, ale przed tym jednak krojenie. Zapraszam. Dobra, już mamy wszystko pogotowane, ludziska, więc sałatka jest na dobrym tropie. Terminy były, dzisiaj są mega napięte. Plan był taki, że sałatka będzie na 15 godzinę. Ale wiecie, siłownia, te sprawy, byłem na mieście, musiałem kupić papier do tej drukarki, którą wczoraj dostałem od dobrych, naprawdę dobrych ludzi. Spróbuję tą marchewkę, czy dobra. Powiem wam, naprawdę jest zacna, jest zacna. Wziąłem taką michę. No, żeby też mi w komentarzach, słuchajcie, że nie było, że wczoraj w nogi w niej moczyłem. Co ja robię, to ja robię, ale to poza kamerą, wiadomo, nie? Nie wszystko musicie, ludziska, wiedzieć. Dobra, ja was tu nie będę terroryzował, żebyście oglądali cały proces tutaj obierania. No nie idzie to brylantowo, widzicie sami. Przydałaby się tu jakaś Marysia, która by tutaj pomogła w temacie tego obierania.
Selerek też ładny wyszedł. No drogi jest, słuchajcie, drogi jest. Patrzcie, no ta... Nie no, ta pietruszka czy ten pasterniak, dramatyczne to jest. Słuchajcie, to jest strasznie dramatyczne warzywo. Chyba je przeklnęłem i ono się może mi ostro zemścić. No muszę to wszystko... Zobaczcie, jakie to jest badziewne. Skóra, no. I tu jest po prostu pod tym. Już tak próbowałem, żeby al dente. W środku jest twarde, a tu jest normalnie gnój. No nie aż taki tragiczny, nie wiadomo. Zjadliwe to będzie jeszcze, ale... No nie specjalne, rozumiecie, o co chodzi. No to warzywo jest dla mnie masakiera, masakriera. Ziemniaczki, jak tam ziemniaczki? O, ziemniaczki, ale ziemniaczki fajne wyszły takie, patrzcie. Aldenciaki, idealne. Mam tego obierania, mam tego obierania. Ale już poszła fama na dzielnicę, że robię sałatkę, ludziska już spragnione, wiecie, głodne, za darmo by chciały się tu jednak u mnie pożywić. O, patrzcie, jaki fajny ziemniak. No idealny, idealny. Ja w ogóle jestem taki kartoflany. Słuchajcie, jak robię sałatkę, to potrafię, ziemniaków zawsze mam więcej nagotowane, bo normalnie z kilogram zeżrę. Taki jestem po prostu ziemniaczany. Dobra, nie zanudzam nas, słuchajcie. Ja włączam jakiś M jak miłość, jakiś serial, słuchajcie, i muszę puścić se, bo mi się tutaj nudzi z tym badziewiem. A tak serial se puszczę, tu krojenie, zaraz i w ogóle wam pokażę, jaki mam sprzęt do krojenia. Wy też na pewno macie, ale pochwalę się, mam, to pokażę. Dobra, lecę, lecę z tym tematem, pokażę wam już efekt jakby finalny. Powiem wam, no coś nie wiem, cały czas działam, a mam wrażenie, jakbym był w lesie. Dobra, teraz wam przedstawię. Jak nie macie tego do sałatek, to powiem wam, jesteście mega osobami opóźnionymi odnośnie, jeżeli chodzi o sałatki. Zobaczcie, jak to przyspiesza czas. No tylko warzywa, no muszą być takie w punkt, ale zobaczcie, jeden ziemniak, pak, drugi, to normalnie jak gdyby leci w oczach. Niestety jajka też oblecicie spokojnie tym. Marchewkę postaramy się, ale niestety ogórki to już trzeba przelecieć ręcznie. Ja kiedyś robiłem nawet tak, patrzcie, takie robiłem taki ciuł, takiego miksa. No ale widzicie, zobaczcie, jak to wygląda, no dosyć słabo. Jednak jak się tym nożem tu pyknie tak, to ta kostka wygląda luksusowo, powiedzmy.
Nie wiem, czy Was zachęciłem do zrobienia sałatki tym filmikiem. Mam nadzieję, bo powiem Wam, w sklepie wiadomo, łatwiej, nie? Pójść, kupić, wydać tam dychę, czy tam nie wiem, ile sałatka w ogóle kosztuje teraz kilogram. Jak ktoś wie i nie wstydzi się przyznać, że kupuje, to może napisać. Ale swoje to swoje, nie? Wiadomo. Wiadomo, ziemniaczki świeżutko ugotowane, marchewka świeżo ugotowane, a takie w sklepie, no... Ja już kiedyś mówiłem, raz kupiłem tylko jeszcze, jak w Polsce było Tesco, powiem Wam, otworzyłem te pudełko, no odór po prostu walnął, buchnął mi po nozdrzach i tyle było z sałatki po prostu. Miałem pojechać jeszcze do tego sklepu, wiecie, i pokazać im, co oni reprezentują tą sałatką, ale jakoś nie miałem tego dnia na to nerwów i od tamtej pory już nigdy nie kupiłem sałatki jarzynowej bądź jakiejkolwiek w sklepie. Nie wiem, na pewno robią jakieś firmy dobrą, nie wierzę, że nie. Ale co mi szkodzi poświęcić pół dnia i zrobić taką, wiecie, swojską. Patrz, jeszcze mam ziemniaki. No jest, jeszcze jestem w lesie. Tamtych jeszcze nie doobierałem, no bo nie wiadomo, możliwe, że wyjdę. Wyjdę nie z siebie, tylko z tą sałatką, nie? Dobra, nie zanudzam Was, bo to będzie film tydzień trwał, a czas nas nagli. Zresztą ja zaraz muszę wyjść. Robimy cięcie, wy oglądacie reklamę, słuchajcie, i sałatka jest gotowa. No taki jest plan. A co z tego wyjdzie, zobaczymy w następnym moim wejściu. Pokażę Wam jeszcze tylko, jak marchewka idzie. Patrzcie, no niezbyt idealnie, ale chyba wydaje mi się, że lepiej niż jakbym ją kroił na desce. Czasem w życiu pomagać. Nie to, żeby być tam leniwym, wiadomo, nie? No zobaczcie, no coś tu się klaruje, dobra. Włączam serial i lecę dalej. Proszę bardzo, tak wygląda już doprawiona sałateczka. Ludziska jest pyszna. Ale zobaczcie, już poszło. Normalnie sąsiad wpadł idealnie w punkt. No i trzeba było, słuchajcie, trzeba było człowieka no nakarmić. No nie wypada, nie wypada nie dać. Słabo mi było to po prostu, wiecie, serce mi krwawiło, że muszę tyle poczęstować sałatki. Jeszcze słoik nałożyć na wyjście, no ale Czym chata bogata, nie? Dobra, jak będziecie mieli jakieś pytania odnośnie sałateczki, słuchajcie, zacna, zacna. Przepraszam, że nie jest w jakiejś cudownej miseczce ekskluzywnej, tylko w takim pojemniku, no ale proszę Państwa, to się zajada. To się żre na bieżąco, to nie jest, żeby oglądać i zdjęcia robić, tylko żeby zajadać. Pozdrawiam, sekcja komentarzy jest wasza. Wiem, wiem, z pełną gębą się nie gada. Trzymajcie się, hej. Tak jak mówiłem, sałateczka, proszę Państwa, bardzo zacna. Polecam dla wszystkich, kupa, kupa roboty, ale oddaję, smakowo oddaję. Ja dzisiaj taki jakby bardziej niedziela taka robocza. Zobaczcie, coś się wziąłem za wystawianie na internet tych bałaganów takich, które już tam władowałem do pakamery numer 7 i nie chciałem wcale, no, chciałem o niej zapomnieć, ale jednak trzeba było się za to wziąć. No słuchajcie, pieniądze, pieniądze nie śmierdzą. Trzeba zarabiać, bieda jest, bieda jest, więc no trzeba sobie jakoś radzić, ale fajnie, bo przed chwilą byłem na odbiorze towaru. Nawet nie kręciłem, bo był, powiem wam, niespecjalny, ale taka moja stała odebralczyni, nie wiem, czy to jest dobrze po polsku, osoba odbierająca towar, zabukowała wszystko i mam z głowy, reklamówka zapakowana, poszła w świat, niech kobieta zajada. Może nie niech tyje, tylko niech zajada i będzie najedzona. Nie wiecie, o co chodzi, bo z tym tyciem to do mnie można by pić. Dobra, nie zanudzam, więc jeżeli chodzi o sałateczkę, polecam jak najbardziej. Nie wiem, czy chcecie moich jakichś takich popisów kulinarnych więcej, to piszcie śmiało w komentarzach, bo nie jestem pewien, nie jestem pewien. Ja tu jestem, ludziska, dla was, tylko dla was, nie? Zapraszam też na moje jakby podboje śmietnikowe, nie? Trzymajcie się, na razie.